Trwa Forum Młodzieży Europy Środkowej. Drugi dzień rozpoczął się od spotkania z Andrzejem Seremetem, prokuratorem generalnym RP. Wygłosił on przesłanie do młodych liderów, którego tematem była istota i znaczenie współpracy międzynarodowej we współczesnym świecie. W drugiej części odpowiedział na pytania dotyczące problemu korupcji, zorganizowanych grup przestępczych oraz kształtu współpracy prokuratorów w Europie. Podkreślał on, że takie spotkania uczą współpracy, która przyniesie owoce w przyszłości.
Każda forma współpracy, integracji, wymiany doświadczeń sprzyja temu, żeby także młodzi ludzie poznawali się wzajemnie. Później mogli jako dorośli w dorosłym życiu współpracować, bo przecież ideą wspólnej Europy jest to, żebyśmy właśnie żyli razem, żebyśmy umieli tolerancyjnie obok siebie współistnieć i to jest bardzo ważna na pewno forma takiej właśnie współpracy, takiego współżycia, które kiedyś przyniesie, myślę, pozytywne efekty.
W ciągu następnych kilku godzin odbywały się panele dyskusyjne. W pierwszym z nich udział wzięła Urszula Gacek, stały przedstawiciel Polski przy Radzie Europy, oraz Krzysztof Strzałka, ekspert Fundacji Dyplomacja i Polityka. Przedmiotem dyskusji była rola krajów Europy Środkowej w procesie integracji europejskiej. Próbowali oni odpowiedzieć na pytanie, czym zaowocowało przystąpienie do wspólnoty oraz jaka przyszłość rysuje się przed krajami Europy Środkowej. Jak mówi pani ambasador Urszula Gacek, takie inicjatywy są potrzebne, ponieważ generują okazję do nawiązywania nowych kontaktów.
Uważa Pani, że takie spotkania są potrzebne?
Ja już nawiązałam tutaj na przykład bardzo ciekawe kontakty. W tej chwili przygotowujemy się do panelu dyskusyjnego. Natomiast poznałam młodzież z Mołdawii i z Ukrainy. Akurat na nich mi wyjątkowo dzisiaj zależało, bo zapraszam ich z kolei do programu, który ja organizuję w Strasburgu w grudniu i będą tam reprezentowane w tym wydaniu trzy państwa: Mołdawia, Ukraina i młodzież białoruska, chociaż niekoniecznie bezpośrednio z Białorusi.
Dokąd zmierzasz, Europo? Z takim pytaniem w drugim panelu musieli się zmierzyć Tomasz Klemt z Polskiej Rady Organizacji Młodzieżowych, Iwan Milosewski z Volunteering Service Skopje, Maciej Malik z Klubu Jagiellońskiego, Ben Simon z Budapest College of Communication and Business oraz Oliver Pucek z Cardo. Paneliści zastanawiali się, czy możliwy jest powrót do wartości, które legły u podstaw tworzenia Unii Europejskiej oraz czy można przywrócić solidarną i skuteczną współpracę między państwami członkowskimi. W trzecim i zarazem ostatnim panelu udział wzięli Maciej Wapiński, wiceprezes Stowarzyszenia Forum Młodych Dyplomatów, oraz Paweł Musiałek, szef zespołu ekspertów Fundacji Dyplomacja i Polityka. Próbowali oni odpowiedzieć na pytanie, czy warto inwestować we współczesną karierę naukową młodych osób. Drugi dzień forum zakończyła debata Open Space, której głównym przedmiotem było promowanie aktywności obywatelskiej, szkolnictwo wyższe oraz przyczyny bezrobocia. Uczestnicy wyrażają wiele entuzjazmu w związku z udziałem w forum. Podkreślają również dobrą organizację oraz możliwości, jakie niesie ze sobą udział w tym przedsięwzięciu.
What do you think about this project? Do you like it?
Yes, I like it. I think it's really nice because you can meet a lot of new people, and also there are so many interesting topics. So yeah, I like it. I think it's nice.
Do you think is that well organized?
Yeah, I think it's well organized. I mean, accommodation is really cool, food is really cool, and also this building is nice. And yeah, I think it's nice.
I really like this forum, and for me, as I studied international business, it's a great opportunity to talk to the people from my field and also to see the international issues current in different countries.
Okay, and you think that this forum is well organized?
I think it's very well prepared. I see the great effort from the organizers, so I really appreciate this.